dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
Stanisław Janecki to już sam się zaprezentuje i y, naprzeciwko mnie pan Paweł Sałek, doradca prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam pana redaktora i witam też radiosłuchaczy i telewidzów.
Politycy opozycji twierdzą, że pan prezydent Andrzej Duda wniósł projekt nowelizacji ustawy o Komisji do Spraw Badania Rosyjskich Wpływów. Z tego powodu, jak to z, z, z właściwą sobie finezją ujął Borys Budka, przewodniczący Klubu Parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej, dostał ochrzan od Amerykanów i od Unii Europejskiej. Czy prezydent Andrzej Duda kogokolwiek się boi i czy ktokolwiek jest w stanie na niego wpłynąć?
Panie redaktorze, no pan prezydent Andrzej Duda jest samodzielnym politykiem i w układzie krajowym, i w układzie międzynarodowym. I takie opowiadanie przez pana przewodniczącego Budkę a różnych mm, historii jest trochę niepoważne, no tak bym to ujął delikatnie mówiąc. Natomiast w tej sytuacji ogólnie, podchodząc do kwestii Komisji do wyjaśnienia wpływów rosyjskich na sferę społeczną, polityczną, gospodarczą i także energetyczną w kraju, to pan prezydent absolutnie ma podejście takie, że ta kwestia powinna być wyświetlona, wyjaśniona i omówiona w szerszym kontekście także um, z udziałem społeczeństwa, bo te sprawy, które od, można powiedzieć, wielu, wielu lat dotyczą naszych kwestii gospodarczych, surowcowych czy energetycznych, one powinny być społeczeństwu znane. Skoro pojawiła się ustawa dotycząca wyjaśnienia tej, tej, tych kwestii wpływów rosyjskich na, na sferę gospodarczą w Polsce, pan prezydent zdecydował się o tym, aby tę ustawę bardzo szybko podpisać, co uczynił, bo jeśli spojrzymy na oś czasu, to odbyło się to w poniedziałek. Jednocześnie mając swoje wątpliwości, ale patrząc na ważność sprawy, ale mając wątpliwości, podkreślam, zdecydował się, żeby skierować tę ustawę do Trybunału Konstytucyjnego i następnie, dosłownie dwa, trzy dni później, zaproponował nowelizację tej ustawy, można powiedzieć nową ustawę, która by wyjaśniała i zakańczała całą sprawę od strony formalno-legislacyjnej, żeby żadnych wątpliwości nie było.
No i właśnie są.
I pan prezydent w swoim wystąpieniu...
No i to jest argument, że po co pan prezydent podpisywał, jak za chwilę złożył projekt nowelizujący tę ustawę.
Ale panie redaktorze, no przecież to, tak jak powiedziałem, na osi czasu ma pewną logikę i jest zupełnie jasno wyjaśnione przez pana prezydenta. Po pierwsze jest podpis, bo sprawa jest bardzo ważna. Po drugie jest skierowanie do Trybunału Konstytucyjnego, aby w ramach kontroli następczej sprawdzić e, tą ustawę i następnie e, chwilę później jest propozycja korekty pewnej, aby ta e, komisja mogła funkcjonować i mogła działać tak, aby pewne sprawy związane z tymi kwestiami energetycznymi, to podkreślam najbardziej, wyjaśnić i pokazać, jak to rzeczywiście wyglądało, bo w sferze krajowej, ale także w sferze unijnej, pan prezydent także w swoim wystąpieniu to podkreślał, na poziomie Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej czy Parlamentu Europejskiego taka komisja także powinna powstać, a wydaje mi się, że będzie duży opór na poziomie
Ona działa w Parlamencie Europejskim. Pani premier Beata Szydło jest nawet jej członkiem.
<clears throat> no, ale na...
Ona nie ma wprawdzie takich szerokich kompetencji, ale jednak działa i sprawdza, jakie są rosyjskie wpływy na poziomie Unii Europejskiej.
to będziemy... Oczywiście będziemy, panie redaktorze, w Polsce na pewno wszystkie stronnictwa polityczne z uwagą będą obserwować tego, w jaki sposób ta komisja działa. Dobrze, że polscy europosłowie są zaangażowani. Pytanie, ile uda się wyjaśnić z tych kwestii na poziomie...
A francuska nawet konkluzję już ma. A niemiecka w Meklemburgii Pomorzu przed nim jeszcze nie ma, ale zdaje się, że ona ma chronić panią premier lokalnego rządu Manuelę Schwesig, która ma duże zasługi dla Putina i teraz nie wiedzą, jak z tego wybrnąć.
No to jest bardzo poważny problem, który w Europie, <clears throat> przepraszam za wyrażenie, pęczniał i się rozwijał od kilkunastu lat, od czasów budowy Nord Stream jeden i Nord Stream dwa, dlatego że jeśli spojrzymy na politykę klimatyczną, która wymuszała na państwach członkowskich, na Polsce także, my żeśmy jako Polska temu bardzo mocno protestowali, to aby odchodzić od paliw wysokoemisyjnych, na przykład węgiel kamienny i brunatny, który jest naszym zasobem surowcowym, na którym opieramy bezpieczeństwo energetyczne, a przechodzić na gaz, który jest paliwem mniej emisyjnym, bardziej kalorycznym, no to dzisiaj mamy niestety tego przykłady i wojna na Ukrainie jest kolejnym bardzo przykrym przykładem tego, czym skończyło się uzależnianie od węglowodorów, od surowców Europy przez Rosję, bo to nie chodzi tylko o surowce, to są także metale ziem rzadkich, to jest cała elektromobilność, to jest, są <clears throat> surowce, które dotyczą także polityki klimatycznej, bo jeśli spojrzymy, panie redaktorze, na kwestię biomasy, ogromne ilości biomasy, które jest wykorzystywana do produkcji energii elektrycznej albo ciepła, były sprowadzane z Rosji czy z Białorusi. Nawozy sztuczne, nawozy potasowe, nawozy azotowe. To są przecież e, surowce i to są <clears throat> produkty, które w Europie były powszechnie stosowane.
Gdzie się gazu ogromne ilości zużywa, a Białoruś wciąż eksportuje. Nawet byłem w takim mieście, które się Soligorsk nazywa na Białorusi, gdzie wszystko tam jest podporządkowane tym nawozom właśnie.
No to jest... E, I to jest pewien problem, dlatego że kraje Europy Zachodniej, dawnej Unii Europejskiej, tak zwanej Starej Piętnastki, one bardzo intensywnie współpracują na kierunku wschodnim, jeśli chodzi o rolnictwo, patrząc na nawozy. I to jest autentycznie poważny problem. I, i, i te, te kwestie związane z sankcjami, związane z surowcami energetycznymi, no nie, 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 nie objęły.
Tych nawozów nie objęły białoruskich.
Dlatego, że to są nawozy, które w, w, między innymi w krajach Beneluxu są e, powszechnie e, wykorzystywane, ale
Panie ministrze, ale czy to się da <clears throat> przebadać? Serial dokumentalny, którego pierwszy odcinek obejrzeliśmy, Reset, pokazuje, <clears throat> że materiał jest ogromny, bo choćby tych dokumentów, które pokazują, jak to uzależnienie postępowało, jest bardzo dużo. Komisja już wprawdzie nie ma tego pułapu czasowego, że do siedemnastego września powinna, bo komisja chce to, zaakceptowała likwidację tego i pewno to przez Sejm przejdzie. Czy ile się zdoła zbadać w tak krótkim czasie? Wprawdzie ta komisja, jej nie obowiązuje zasada dyskontynuacji, jak komisje śledcze sejmowe, ale czy warto rozpoczynać w ostatniej fazie rządów?
No to można, panie redaktorze, powiedzieć, że zawsze będzie niedobry moment na to, żeby to rozpocząć. W końcu kiedyś tą sprawą w Polsce trzeba się zająć i trzeba tej sprawie absolutnie się przyjrzeć, ponieważ kwestia uzależnienia od surowców...
Czyli w Europie to się dzieje równolegle, a nawet trochę wcześniej niż w Polsce.
E, tak, tylko zobaczymy, z jakim efektem. Natomiast kwestia uzależniania się od surowców energetycznych i szantażu energetycznego, którego Polska doświadczała, Ukraina także e, go doświadczała, e, wymaga odpowiedzialności i wyjaśnienia tych kwestii. No taka jest, taka jest okoliczność i pan prezydent na to liczy. Obecnie mamy sytuację taką, że w parlamencie te dyskusje trwają, pewne poprawki zostały zgłoszone, ale ta propozycja pana prezydenta, ona jest kontynuowana.
A ten, czy głównym celem była ta kontrola sądowa? <clears throat> Bo wcześniej w ustawie była kontrola sądu administracyjnego, czyli trochę na innych zasadach. Teraz będzie możliwość odwołania się do sądów powszechnych, czyli znikają te argumenty, które były podnoszone we wczorajszej debacie w Parlamencie Europejskim.
Dokładnie tak. Poza tym pan prezydent Andrzej Duda w swoim wystąpieniu też wyraźnie podkreślił, że właśnie proponuje, aby żeby były to sądy powszechne, żeby nie było wątpliwości. Mało tego, jest propozycja, że no, źle to nazwę, ale odda to kwestię, e, mianowicie, że będzie można zdecydować się, na jaki sąd e, osoba, która będzie przesłuchiwana przez komisję, miałaby, z jakiego sądu miałaby skorzystać, w jakim sądzie miałaby swoje ewentualnie sprawy wyjaśnić. I co do Parlamentu Europejskiego, no to ja myślę, panie redaktorze, że to nie jest najlepszy przykład, bo w Polsce mamy taką sytuację, że jeżeli ktoś e, z polityków, z życia gospodarczego wziąłby jakąś ogromną łapówkę, czy nawet małą łapówkę, nieważne jaka ilość, to na pewno organy ścigania by się nim zajęły. A dzisiaj mamy tak w Parlamencie Europejskim, że niestety te osoby, gdzie są ewidentnie pokazane sprawy, że dochodziło do łapówkarstwa albo jakichś naruszeń finansowych, one dzisiaj normalnie, spokojnie wracają do pracy i te, ten sam podmiot, jakim jest Parlament Europejski, zapomina.
No, minister Sławomir Nowak nie wraca, ale jest na wolności, więc to może nie jest aż tak bardzo różne.
No może nie, no ale może było trochę inaczej, może by było trochę, może by było trochę inaczej, ale no tam nas się poucza o praworządności, a jednocześnie z tą praworządnością w układzie Parlamentu Europejskiego no ja osobiście mam poważne wątpliwości co do tej kwestii.
No właśnie, pan Donald Tusk raczył był powiedzieć, że ci, którzy głosowali za ustawą o rosyjskich wpływach, cytuję, będą tego gorzko żałować, łącznie z prezydentem Andrzejem Dudą, co Donald Tusk sprowadzi jakiś oddział komandosów i będzie wyprowadzał pana prezydenta z pałacu. Co, co takie komunikaty mają mówić komukolwiek? Przecież pan prezydent będzie prezydentem do y, sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i, i przepraszam, wszelkie osoby, przepraszam za brutalne określenie sprawy, mogą głowie państwa skoczyć po prostu w tym czasie.
Ja myślę, że pan y, przewodniczący Tusk po prostu to już wykorzystuje tą sytuację do tego, aby robić kampanię wyborczą, przygotowywać. Jednocześnie mi się wydaje, że w niektórych sferach politycznych w Polsce jest duży strach przed tą komisją i jest duża obawa co do tego, w jaki sposób ta komisja będzie funkcjonować i co ta komisja mogłaby pokazać i czym się będzie zajmować. I to się da zaobserwować, że w niektórych sytuacjach mamy nawet bym powiedział wręcz panikę w poszczególnych środowiskach.
A może być obawa o, o to, że wyjdą takie rzeczy, no kanclerz Austrii, Austrii Wolfgang Schüssel, czy premier Francji François Fillon, czy wreszcie Gerhard Schröder, no to brali pieniądze, bo sobie zasiadali w tych rosyjskich spółkach, a może tu da się wyświetlić jednak jakieś korupcyjne wątki, bo, bo te umowy choćby gazowa, ta z dwa tysiące dziesiątego roku, to jest tak korzystna dla Rosji, że minister broniący czy wicepremier polskiej racji stanu w życiu nie powinien takiej umowy podpisać.
E, tak, mi się wydaje, że tutaj jest, panie redaktorze, poważna e, obawa o te kwestie i stąd pewnie taka emocjonalna reakcja. Natomiast ja polecam, ja czytałem tą książkę wiele lat temu, ale to jest dobra książka napisana przez tak zwanego białego Rosjanina, to jest Władimir Wolkow, książka Montaż. I tam są pewne procesy opisane związane właśnie z tak zwaną wpływaniem na demokrację zachodnie, tam chodzi o demokrację francuską i w jaki sposób pewne działania w układzie i gospodarczym, i wpływu politycznego mogły być.
Jak to się robi, ale potem jak się też robi ludziom wodę z mózgu, jak już się to zrobi.
Tak, no bo my jesteśmy w Polsce akurat na takim etapie, że jeśli spojrzymy na tę komisję, to prawda, jest wielka, wielki, wielki głos i wielkie wezwanie tego, że demokracja jest zagrożona, demokracja jest zagrożona, a zupełnie inne wątki bardzo ważne, czyli podstawowe, te w jaki sposób był wpływ na sprawy krajowe przez obce mocarstwo naszego sąsiada, w jaki sposób to się odbywało i w zasadzie tutaj świadomie opozycja sprowadza, albo ci, którzy obawiają się tej komisji, do tego, aby tylko krzyczeć o tym, że demokracja jest zagrożona. Ale te poprawki pana prezydenta i ta ustawa i te zmiany, wydaje mi się, wyjaśnią wszystko bardzo precyzyjnie. I teraz jest wielka rola opozycji, że pan prezydent wychodząc naprzeciw tym wątpliwościom, które były w pierwotnym które były w pierwotnej wersji ustawy w tym druku, teraz pyta na poziomie parlamentarnym, przedstawiając swój projekt, czy opozycja jest skłonna za tym zagłosować. Bo jeżeli nie jest skłonna zagłosować za projektem prezydenckim, no to znaczy, że możemy dalej rozważać, czemu tak się dzieje.
No, zapewne tak będzie. Jest jeszcze druga sprawa, która jest znana od, od kilku tygodni, czyli ta przymusowa solidarność, co samo w sobie brzmi dość dziwnie. No to nie jest tak obowiązkowa solidarność, ale to
<laughs> Panie redaktorze, mówi pan o, o migrantach, tam jest...
o migrantach, o, o tych nowych kwotach. Czy tu w ogóle już w kwestiach proceduralnych nie mamy z czymś nie tak? No bo na przykład kto może naliczyć karę czy rekompensatę za, za nieprzyjęcie, jak nie organ sądowy? Przecież to nie jest decyzja Komisji Europejskiej, wydaje się z punktu widzenia prawnego.
No to jest ciekawy wątek, który pan poruszy, zaraz go spróbuję wyjaśnić, jeśli ja to dobrze pojmuję. Natomiast jest jak gdyby takie jedno hasło, jedno stwierdzenie jest istotne w tym, tej trudnej sytuacji związanej z zapisami, przepisami dotyczące e, migrantów, czyli nie ma przymusowej relokacji, ale jest obowiązkowa solidarność. I teraz y, kontynuując rozważania na temat tego, co pan redaktor zapytał, czyli ja rozumiem sprawę w ten sposób, że jeżeli jest przyjęte rozporządzenie Parlamentu i Rady, jeśli mamy wynegocjowane to w, i ta sprawa negocjacyjnie na poziomie komitologii, czyli wypracowania aktu prawnego w Unii Europejskiej trwa, Polska była przeciw, Węgry były przeciw, inne państwa cztery się wstrzymały. To w tym momencie od strony formalnej w ogóle należy zadać pytanie, czy jest możliwość prawna, aby w danym rozporządzeniu czy akcie prawa europejskiego wpisywać już kary. Bo tak jak ja znam kwestię tworzenia prawa europejskiego czy postępowania przed sądem w Luksemburgu albo w Trybunale Sprawiedliwości, to jest tak, że dopiero sąd może naliczyć kary na wniosek komisji i komisja może je egzekwować. Natomiast mielibyśmy tutaj w tej szczególnej sytuacji, dochodziłoby do tego, że na, następuje podwójne karanie. Czyli raz z tego, że pierwsze, pierwsze, że kary są zapisane w rozporządzeniu yy, o migrantach i drugie, że yy, Komisja Europejska pójdzie do, ponownie do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i będzie Polskę skarżyć, że nie wykonuje tej obowiązkowej solidarności. Natomiast w ogóle jest ogromny problem w Europie dzisiaj z przygotowaniem aktów legislacyjnych, które tylko i wyłącznie na w zwykłym poziomie może zaproponować Komisja Europejska, to, że jest wpisywana bez przerwy albo wygodna dla Komisji, albo dla dużych państw członkowskich podstawa prawna. To samo jest w przypadku migracji. Tam polityka związana z migrantami ekonomicznymi w traktacie o funkcjonowaniu Unii Europejskiej jest wprost przypisana do państwa członkowskiego. Podobnie było w sytuacji związanej z przygotowaniem polityki energetycznej i klimatycznej, gdzie mamy jako Polska swoje zapisy traktatowe i prawo do tworzenia własnego miksu energetycznego, swobodę do wykorzystania własnych surowców energetycznych.
A odchodzi się od prawa jednomyślności, czyli mówiąc w skrócie weta, na rzecz głosowania większościowego, czyli przegłosowywania Polski, co się permanentnie niestety dzieje.
No i tak się stało w Radzie Unii Europejskiej na poziomie ministrów spraw wewnętrznych. Czyli pre- precedens został zrobiony.
Tak, tak się stało.
Ja sobie zrobiłem taką analizę, nawet to opublikowałem, że jeśli się w ogóle bierze pod uwagę, wycenia jednego migranta i jeśli w ten sposób się jakby sankcjonuje te, także to, co ci ludzie zapłacili, będąc zwykle nielegalnie, czy w dziewięćdziesięciu paru procentach nielegalnie przerzucani, no to Komisja Europejska sankcjonuje handel ludźmi, czyli bardzo poważne przestępstwo uregulowane na poziomie Narodów Zjednoczonych i ścigane bezwzględnie.
No to pan redaktor ma rację, tak, zgadza się, bo to dochodzimy do kwestii stręczycielstwa, bo pewnie to występuje, handlu ludźmi, handlu żywym e, towarem, przemytu ludzi, to wszystkie te, wszystkie, wszystkie te, wszystkie te zakresy, zakresy e, praw człowieka, one są absolutnie penalizowane i nie powinno tak być.
Trzeba by zaskarżyć, no bo przecież to są...
Ale proszę zauważyć jeszcze jedną rzecz. My w Polsce cały czas mamy presję na naszej wschodniej granicy z Białorusią. Ta wielka bitwa, bo tak to trzeba nazwać, która się rozegrała na granicy polsko-białoruskiej i podziękowania dla polskich służb i Straży Granicznej, i wojska, i policji, że udało się wtedy polską granicę obronić, a także granicę Unii Europejskiej obronić. To dzisiaj ta presja, ona cały czas występuje. Eee, I o tym też się zapomina w układzie salonów europejskich. Zapomina się o tym, że Polska dostała, jeśli dobrze liczymy, to może dwieście euro albo pięćdziesiąt euro na wszystkich uchodźców wojennych autentycznych z Ukrainy, którzy przybyli do Polski albo przeszli przed nasz kraj, albo wrócili, nieważne.
Dostaliśmy około siedemset milionów złotych.
No, no, a mamy płacić dwadzieścia dwa tysiące euro za jednego migranta nieprzyjętego? No niestety tutaj nie ma symetrii, nie ma symetrii, panie redaktorze.
A ekwiwalent, ekwiwalent byłby minimalny dziesięć miliardów euro.
Ale
Ogromna różnica.
nie ma symetrii w podejściu do kwestii, do, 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 do państw członkowskich w Unii Europejskiej, to jest sprawa oczywista.
Zresztą czy, czy my używamy do, dobrej argumentacji, no bo my mamy prawdziwych uchodźców, których koszty utrzymania ponosimy, a tam chodzi głównie o imigrantów ekonomicznych i padają takie argumenty, że skoro Polska przyjęła tylu prawdziwych uchodźców, to niech się odczepią od nas po prostu z imigrantami ekonomicznymi.
Ale nie ma odbioru tego argumentu. Nie ma odbioru tego argumentu. Mało tego, jeśli teraz, moja opinia jest taka, to zresztą to jest moja opinia, jeśli Polska się zgodzi na jakieś kwoty, powiedzmy te tam trzydzieści tysięcy, czy ileś tysięcy, które jest do, do nas przypisane, to za chwilę dojdzie do tego, że będzie ponownie przyjedzie, przy, będzie ponownie, będzie ponownie nacisk na to, żeby przyjąć następne trzydzieści tysięcy.
Przy, przyjedzie milion.
To jest raz. Druga sprawa. W dzisiejszych kwestiach związanych z sferą komputerową, I T i tak dalej, utrzymanie danego migranta w danym kraju będzie obowiązkiem państwa. To nie jest tak, że jak niektórzy powiadają, dobrze, to jak oni do nas przyjadą, komisja nas do tego przymusiła, to w takim razie oni przyjadą i za chwilę wyjadą do Niemiec. Nie, my będziemy mieli w obowiązku jako państwo pilnować tych, którzy tu przyjechali, aby u nas pozostali.
Nie, ale to jest, jest nawet gorzej, bo Niemcy będą mieli prawo ich cofnąć do Polski, a Polska zapłaci za całą tę operację.
To jest, to, to jest... Tak, bo wtedy oni zostaną cofnięci. To jest mniej więcej, panie redaktorze, po, podam porównanie takie, jest, jakie jest związane z, z moją branżą, z ochroną środowiska, z przyrodą. To jest tak, że na przykład wchodzą rozporządzenia w Unii Europejskiej, które będą w Polsce decydować o tym, w jaki sposób prowadzić gospodarkę leśną. I będzie cały potężny monitoring G P S-ów, skanowania wielkopowierzchniowego, który będzie pokazywał i dawał pełną wiedzę aparatowi Unii Europejskiej, bo tam będzie władza skupiona, jeśli chodzi o kwestie przyrodnicze, w jaki sposób, w jaki sposób Polska ma decydować o funkcjonowaniu jednej trzeciej kraju i w jaki sposób ma prowadzić ochronę przyrody i w jaki sposób ma prowadzić gospodarkę leśną.
Tam z milion ludzi muszą zatrudnić.
I to jest autentyczna,
No ale lasy jeszcze nie położyli łapy, chociaż chcą położyć łapę na, na naszych lasach.
jest bar, jest, panie redaktorze, powiem tak, jest bardzo poważny problem w sferze ochrony przyrody, ochrony środowiska i leśnictwa.
Położą?
My, u nas w debacie publicznej w Polsce w głównej mierze na, na, na linii tych problemów Warszawa-Bruksela pierwszym elementem, który jest najbardziej uwypuklony, to jest kwestia sądownictwa. I to jest bardzo ważny problem, ja tego nie kwestionuję, ale w mojej opinii sto razy ważniejszym problemem jest kwestia przejmowania przez prawodawstwo unijne w ramach tworzenia komitologii, rozporządzania wytyczne dyrektywy, właściwości danego państwa członkowskiego i zawłaszczania tego, tej właściwości danego państwa członkowskiego, mówię tutaj też o całej Europie, ale szczególnie o Polsce, nad jedną trzecią kraju, czyli nad leśnictwem, nad przyrodą. I sprowadza się do tego, że udowadnia się, że Polacy są na tyle nierozsądni, nierozumni, nieumiejętni, ja za przeproszeniem głupi, że nie potrafią właśnie swoich własnych zasobów przyrodniczych chronić. Co jest bzdurą, bo u nas od...
Po, po, podczas gdy polska polityka leśna należy do najlepszych na świecie i lasów od czasów wojny przybyło tam z niecałych dwudziestu do trzydziestu procent.
Ale jak to jest, panie redaktorze, że my w osiemnastym, dziewiętnastym wieku i nawet w siedemnastym byliśmy e, eksporterem drewna do stoczni holenderskich, do stoczni brytyjskich i cały czas ten las mamy. A dzisiaj nas się poucza, jak mamy las chronić. Mało tego, dochodzi, dochodzi do tego, że u nas, że u nas tereny cenno-przyrodnicze, które występują, zostały ukształtowane, zostały ukształtowane i one są, a tam ich nie ma.
Bo oni powycinali i chcą, żeby u nas został. Musimy kończyć, panie ministrze.
Nagle się nam mówi, w jaki sposób mamy ten. Więc tutaj też jest...
To prawda i bioróżnorodność w Polsce jest wzorcowa, a u nich prawie nic nie ma.
No ale okazuje się, że mają, że trzeba pomagać Polakom, żeby tą sprawę zajmować, żeby tą sprawą się zajmować, więc ja...
Żeby nas wykończyć po prostu.
Ost, o, nie, ostatnie zdanie, panie redaktorze, w związku z tym, że mamy bardzo cenne gatunki przyrodnicze w Polsce, ja wychodzę z takim postulatem, już go reprezentowałem w mediach dwukrotnie ostatnio. Jest taki owad, zgniotek cynobrowy, To jest owoc związany z martwym drewnem. Ja myślę, że ten zgniotek cynobrowy powinien funkcjonować w całej Europie zgodnie z wyrokiem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czyli zgniotek cynobrowy dla wszystkich.
Podzielmy się zgniotkiem z Europą.
Tak jest.
Pan Paweł Sałek, doradca prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Bardzo dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję, do widzenia.